Teraz zajmiemy się pracą nóg. Zaczniemy od pracy nóg takiej jak kumite. Jest to trochę bardziej skomplikowane, prawdę mówiąc. Pozycje długie z kata już omówiliśmy. Teraz spójrzcie. Jeśli ja przyjmę sobie pozycję walki, hop, i skaczę przód, tył, to jeśli chcę trochę się poprzesuwać do przodu i zagrać pressingiem, ja powinienem wykorzystać to, że mam ugięte kolano, prawda, i na palcach opartą stopę i za każdym razem jak czuję ciężar ciała na e, tylnej nodze, powoli, ostrożnie przesuwać się w przód. Jeśli natomiast chcę oddać pola, wydłużyć dystans, na przykład żeby przeciwnika kopnąć i zmieścić to kopnięcie, no to analogicznie jak mam ten ruch taki przód, tył, powinienem się odbić i iść do tyłu w ten sposób. Okay? To jest taki bazowy sposób poruszania się po macie, niekoniecznie z uderzeniami. Generalnie tradycyjnie w karate, w kumite wyróżnia się trzy rodzaje poruszania. To nie wyczerpuję w żaden sposób tematu, ale pierwszy to suriashi. Suriashi wygląda w ten sposób, że jeśli ja idę do przodu i mam lewą pozycję, no to najpierw przesuwam nogę, która jest bliżej celu, a potem tą, która jest dalej. Ok? W ten sposób. Idę do przodu, idę do tyłu, prawa noga jest z tyłu, prawa noga zaczyna. Idę w bok, w waszą stronę, prawa, lewa. Idę w lewo, lewa, prawa. Jeszcze raz to pokażę, ten boczny krok tutaj. Lewa, prawa, prawa, lewa. Ok? Nie robię takich rzeczy, że najpierw podsuwam tylną nogę albo krzyżuję nogi. Jest to podstawowy krok. On zapewnia mi to, że walczę w swojej preferowanej pozycji, nie zmieniam przedniej nogi i cały czas mam kontrolę nad, nad tym, gdzie mam balans i gdzie jestem, jak dobre mam oparcie w pozycji, jak mocny cios mogę zadać i tak dalej, i tak dalej. Suriashi znaczy dosłownie ślizgać się. Ja powinienem ślizgać się po podłodze. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, w ten sposób. Raz, dwa, trzy, Cztery. Ok? To jest sposób poruszania się, który wymaga tego, żeby się trzymać jakby nisko, e, blisko podłogi. Ok? I to jest taki podstawowy krok. Następnie jest okuriashi. Jest to jakby rodzaj suriashi, z tą różnicą, że ja zamiast przesuwać się pomału o tak, tu, staram się zewrzeć pozycję, ugiąć stawy i w decydującym momencie zakumulować jak największą ilość energii i podsunąć dynamicznie tylną nogę. Tu raz. I idę do przodu mocno, prawda? To ten rodzaj poruszania się w decydującym momencie może Wam bardzo pomóc zdobyć kilka punktów, a może nawet rozstrzygnąć walkę. Tu jest raz. Ważne jest to, żeby tylna noga tu podczas tego ruchu nie zostawała w ten sposób jako taka płetwa czy kotwica, tak przezywamy tego typu błąd, bo wtedy, wtedy po prostu to mija się z celem. Okay? Ten krok jest bardzo popularny, jeśli chodzi o kumite sportowe. Wśród takich bardziej kontaktowych formuł też byli bokserzy, e, którzy na przykład potrafili w ten sposób zaatakować. Jest to ryzykowne, można łatwo nadziać się na cios, ale jest dość silne i szybkie i ja wykorzystuję cały ciężar ciała i pęd w tym ciosie. Jeśli przeciwnik nie jest przyzwyczajony do takiej pracy nóg i stanie w miejscu i tyle w głąb zadamy cios w jego głowę, no to sami rozumiecie, co się może stać. Zadam dalece większe obrażenia niż jak uderzenie jest po wierzchu, bo punkt przyłożenia siły będzie głębiej. I to jest okuriashi. Trzeci sposób poruszania to jest tsugiashi. Tsugiashi wygląda w ten sposób, że ja najpierw ruszam tylną nogę, tą tutaj, a potem przednią. W bocznej pozycji można w ogóle tu zamaskować, zasłonić jakby jedną nogę drugą. To trochę szkoleniowo pokazuję teraz. Raz. I dzięki temu przeciwnik nie wie, jeśli ja nie, nie będę tu wysoko na nogach, to może stracić rozeznanie, bo ja tu górą nie daję żadnego sygnału, a noga zasłania trochę nogę. I on nie wie, że ja jestem blisko, a jestem o pół metra bliżej.
Wygląda to tak, nie powinienem tu niczym sygnalizować. Jest dynamiczny tutaj sposób poruszania się, skaczemy, skaczemy, tu hop, hop, hop. I tuż przed tym, jak idę do przodu, powinienem przesunąć tylną nogę. W przód, hop. No i mam nagle uderzenie ręką, które ma zasięg kopnięcia nogą. Po prostu. Minus jest taki, że nie jest to specjalnie stabilna technika. Zarówno e, Suriashi, jak i Okuriashi e, mają to do siebie, że mogą być wykonywane też w każdej płaszczyźnie, na boki, do przodu, do tyłu. Wygląda to tak. Jeśli mieliście Suriashi, przesuwaliście się w ten sposób, to Tsugiashi w bok wygląda tak. Ja krzyżuję nogi. Może to nie jest naj, e, najbardziej opłacalne, bo jak skrzyżuję nogi i dostanę cios, to się po prostu przewrócę, ale czasem się opłaca zrobić tak, że ja znowu tutaj u góry, to jest integralna część tego Tsugiashi, nie sygnalizuję, że zrobiłem coś dziwnego z nogami. Ok? No więc tak, przeciwnik będzie przyzwyczajony do tego kroku i pójdzie sobie w bok, nie? Zrobię tak, on idzie w tą stronę, a od tej strony idzie kopnięcie na przykład. I można tak go nabrać, więc nawet skrzyżowanie nóg może być wykorzystane do czegoś w walce. Okuriashi, jeśli się przesuwamy na boki albo do tyłu, generalnie nie różni się za dużo od Suriashi, tu. Tylko najpierw musimy właśnie skompensować tutaj jak najwięcej siły zgromadzić w nogach i napiąć tą sprężynę. Hop, ok. Ewentualnie zrobić tak, to Wam umożliwi na przykład wyjście spod linii końcowej, albo jak się bronicie wzdłuż ściany, powiedzmy, że przeciwnik tu atakuje, atakuje, ja się zbieram w sobie, no i muszę uciec na prawo albo na lewo, bo inaczej e, wpadnę w ścianę. Na liny, w narożnik, wszystko jedno, nie? Pum, hop. I nagle to on jest bliżej końca, że tak powiem, pola walki. Czy to jest na ulicy, czy to jest normalnie, więc to się bardzo, bardzo przydaje do takich rzeczy. Oprócz tych e, trzech e, podstawowych rodzajów e, tradycyjnych poruszania się, czyli suriashi, okuriashi e, i tsugiashi, mamy jeszcze e, przekroki, zakroki i po prostu krok w przód bądź w tył, pełen krok. E, jak to wygląda w manierze walki sportowej? Krok do przodu wygląda tak.
Do tyłu tak. I o co chodzi tutaj? Ja się odbijam, rotuję biodro i przeciągam ten ruch biodra do przodu w pełen krok. I tak samo tu odbijam się, skręcam biodro i w ten sposób idę do tyłu, tak żeby nie pochylać się do przodu, ani nie odchylać się do tyłu. Stoję sobie tutaj, skaczę i w przód, tył. Okej, no przesunę się o metr do przodu, nie jest to specjalnie szybkie, ale dlaczego powinienem jakby przeciągać rotację biodra? No bo ja się na przykład dosuwam tu, widzę, że przeciwnik ucieka, jestem w trakcie wykonywania ciosu i zamiast tu zrobić gyakutsuki, czy jak to woli prawy prosty, no to przeciągam ten ruch i go gonię, potem mogę go dalej atakować. Ok? To jest taka możliwość, która się uaktywnia po tym, jak e, zrobię pełen krok do przodu. Fajnie jest, jak nie robię tego tak, twarzą w przód, bo jeśli w jakimkolwiek momencie waszej akcji ofensywnej najbardziej wysuniętą częścią ciała w przód jest wasza głowa, coś jest nie tak z waszym balansem, poruszaniem się i instynktem samozachowawczym. Okej, tu są tylko przykłady. Ponadto, jeśli zmienię pozycję nagle na prawą, to przeciwnik może stracić rozeznanie i tak dalej, i tak dalej. Plusem jest to, że pokonuje się znacznie większy dystans, a bazowo to mogło wyglądać jak tutaj normalny prawy, który sięga dotąd, a nagle to jest sporo dłuższe uderzenie. Uderzenie z krokiem ma taki sam zasięg jak kopnięcie w korpus, więc znacznie dłuższy niż normalny cios. Zazwyczaj e, w kickboxingu czy w boksie e, nie wykonuje się ciosów z krokiem do przodu, albo rzadko się to robi, kiedy już przeciwnik jest mocno zgłuszony. No bo właśnie zwykle ktoś dobrze walczy tylko w jednej, albo w prawej, albo w lewej pozycji. W karate tradycyjnie nie ma prawa, lewa, tylko macie drugą stronę ciała, której macie używać tak samo. Okay? No, nie jest to łatwe, ale to jest taki tradycyjny model myślenia o tym, że ja nie mam lepszej ręki, gorszej ręki, tylko mam dwie ręce i muszę być w stanie wszystko jakby robić jedną i drugą stroną ciała. Na wyższym etapie to jest tak, że powinienem być w stanie tak samo dobrze operować rękoma, jak i nogami, bo służą mi do kopnięć i mogą służyć też do bloków i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście są pewne ograniczenia w ciele, nie wszyscy będą pięknie kopać, ale jeśli to możliwe, to dąży się ku temu, żeby wykorzystywać W stu procentach wszystkie cztery kończyny. Więc to był krok e, do przodu. Jeszcze jest przekrok i zakrok. Może to niespecjalnie brzmi po polsku, ale to jest taka ekstremalna forma Tsugiashi. Tsugiashi wygląda tak w swojej podstawowej formie. W kata czasem przechodzi się w ten sposób, do przodu albo do tyłu. I w kumite też czasem robi się tak, że ta noga nawet nie tyle tutaj, yy, przepraszam, że ta noga nie tyle tutaj idzie do przodu, żebym miał odbicie lepsze, tu hop i potem dwa, co przekracza linię przedniej nogi. Wtedy mam jeszcze siłę dodatkową z impetu i taka kombinacja ma jeszcze dłuższy zasięg. Jeśli przeciwnik e, tak, <laughs> walczy w takiej manierze, że bardzo dużo gry jest przód, tył, a mniej jest na boki, szukania e, kąta ataku i e, uchylania się, schodzenia z linii i tak dalej, no to tego typu pościgowa kombinacja, że ja nagle jestem tutaj, e, raz i dwa, ma zasięg ponad dwa metry, moi drodzy. Ok, tak samo jak idę do tyłu, jeśli zrobię tak i nie dam się trafić, no to <laughs> też odsunę się nawet dużo dalej niż pełen krok do tyłu. To jest zasięg kroku w przód i w tył. Ok. I teraz tak, jak przesuwam się w tył, to sięgam tam. To jest taki krótki eksperyment. Zrobię przekrok. To już prawie wyszedłem z kadru, prawda? Hop. Jak robię krok do przodu, to tutaj to jest mniej więcej maks. Jeśli zrobię przekrok, znowu prawie wszedłem w ścianę, czyli sięgam dalej. I tyle. Jeśli, jeśli walka jest rozgrywana tak bardziej przód, tył niż na boki, to opłaca się takie rzeczy robić. Warunek jest jeden e, skuteczności tej pracy nóg, że jeśli chcemy skracać w ten sposób dystans i, e, i większość gry jest przód, tył, a nie na boki, to tutaj musimy zająć przeciwnika na przykład uderzeniami, żeby on nie zorientował się, że jesteśmy w tak newralgicznej i słabej pozycji i na przykład nie kopnął was w korpus jakimś pchniętym kopnięciem, albo nie wykorzystał tego, że nogi wam się skrzyżowały i doszło do tego przekroku i nie podciął was, i tak dalej, i tak dalej. W tym sposobie poruszania się, który wcześniej omówiłem, suriashi, można też poruszać się po przekątnej do przodu bądź do tyłu. Tak samo e, okuriashi i tsugiashi.
E, jeśli mój przeciwnik schodzi w bok, to ja tutaj wystarczy, że otworzę trochę pozycję, skieruję się palcami przedniej nogi w jego stronę i mogę sobie tam go gonić albo uciekać przed nim, jeśli próbował mnie obejść. Ok, to też jest takie kolej, kolejny jakby wektor poruszania się.